Gra w wszystko w no ale chuj, Valoranta sobie pobraliśmy. Że jakby legenda aktualnie był największym streamerem, bo nie jest. Czarny pan go dominuje pod tym względem. Okazało się, że Darolew normalnie był k***a kiedyś gieksiarzem. Elo. Sorry, ale pisałem tweeta. Pisałem tweeta o EU Masters, ale zelowałem, nie? Bohater napisał tak. EMEA Masters w tym formacie dalej jest traktowany jako podrzędny turniej przez Riot. Mówią, jak bardzo dbają o e-sport i słuchają feedbacku, ale dostajemy kolejną edycję rozgrywek, w której nie da się śledzić drużyn i jest mnóstwo gier w tym samym czasie. Wstyd. Gdyby to nie była moja praca, nawet bym nie włączył tego turnieju. Dla mnie jest to ważne, żeby oglądać wiele drużyn i móc sobie rozkminić, kto wygra i kto stylistycznie pasuje do kogo. Nie da się tego robić, kiedy tyle gier w tym samym czasie. Format tragiczny i dla drużyn, i dla widza. Ale Riot ma turniej odklepany i poczytamy w kolejnych artykułach o tym, jak to świetnie Riot rozwija e-sport w Europie i jaki to gigantyczny sukces firmy. Ja napisałem tak, a to nie jest tak, że oni po prostu fizycznie nie mają jak tego spiąć? EU Masters nie może kolidować jakkolwiek z LEC i to chyba nadrzędna zasada, którą kieruje się Riot przy planowaniu wydarzeń, co skutkuje takim, a nie innym formatem. Wiadomo, że fajnie było obejrzeć, byłoby by. Wiadomo, że fajnie byłoby obejrzeć każdy meczyk, ale wtedy turniej trwałby o wiele za długo i nie ma na to miejsca w harmonogramie. Większym problemem tego pierdolnika jest brak jakiegokolwiek sensu, bo w najlepszym przypadku jako team owner po wygraniu ktoś wykupi twój calutki skład do leca i będziesz musiał robić wszystko od zera. Dodatkowo, tak jak pisałem w swoim innym poście, drugim ogromnym problemem jest promowanie tego wydarzenia, które jest praktycznie znikome. Dosłownie jako ktoś spędzający czas 16 godzin dziennie wokół Lola na graniu czy przeglądaniu Twittera, dowiaduje się o turnieju od widza z czatu w dzień turnieju. Już dosłownie mogli chociażby ogarnąć cokolwiek do promocji tego wydarzenia. Podsumowując, EMEA Masters to giga sraka zorganizowana na bez większego pomysłu i taktu. Pozdrawiam widzów, nie pozdrawiam organizatorów. Rel. Siu. Masz teraz tak, Season Finals, nie? LEC, masz takie, to są daty, patrz. O, to w ogóle przekleję, patrz. Pa, to są daty LEC, nie? A teraz patrz, patrz. I tu masz datę EMEA Masters. Patrz, są daty EMEA Masters, czyli mamy tak. 14, 15, 16, 16 gdzieś nam znika, bo to pewnie jest niedziela. Nie, środa. 16 środa, czemu środy nie ma? Jest dzień przerwy. To jest dzień przerwy i potem masz tak, main event. I masz daty, patrz. Nie to widać. Średnio chyba, co? To się zmieści? O, tu się zmieści, a patrz. No i teraz mamy tak, leci po kolei. 14 zaklepany, 15 zaklepany, 16 jest wolny. A inaczej, o, to zrobimy tak w ogóle. Screenuję kalendarz sobie, o. I masz tak, na czerwonym skreślał. 14 zaklepany EU Masters, 15 EU Masters, 16 jest wolny, 17 EU Masters. Potem masz tak, 18 jest wolny, 19, 20, potem 21 zaklepany, 22, 23, 24, 25 jest wolny, 26, 27, 28 zaklepany, 29 zaklepany, 30 jest wolny, z tego co widzę, 31, pierwszy, drugi, trzeci, no i tu masz wolne, nie? Czwarty, czwarty, piąty, tak? Szósty, siódmy i tutaj ósmy już pyk. Dziewiąty, dziesiąty to finały. No się zgadzało mniej więcej. Czy masz tak, wolna 16, 18 i w teorii można by było tutaj wcisnąć play-iny. W teorii. Tu mógłbyś wcisnąć play-iny. Jeszcze 2 dni dodatkowe. Czyli play-iny mogły trwać ile? No to tak jest ciężkie do zorganizowania, mam wrażenie. No wtedy byś miał tak, masz 2 dni więcej play-inów tutaj i w piątym możesz zrobić knockout stage. Czyli zamiast tych dwóch takich długich, to może to rozbić na te 4 dni, a to przynieść na to. No ale za dużo roboty, za dużo, codziennie coś do oglądania to by było pojebane. Bo Riot też musi mieć jakieś wolne. W ogóle jak to jest, że turniej Druta koliduje z EU Master i Riot się na to zgodził. Nie zgodził się pewnie, co ty? Żeby się zgodził Riot, to by musiał być zorganizowany tutaj. Widzisz? I to jest właśnie to. Nie wiem, czy widzicie, tu musiał być zorganizowany turniej, tu. Tu musiałby się wydarzyć turniej w sierpniu. No, to jest kurwa, dobra, powiedz, że to jest wiadomo, no to już jest wrzesień. Tutaj by się musiał, tutaj musi zacząć turniej Drututa. Ludzie narzekają na ten format i tak dalej, tego EU Masters. Pełna zgoda, no jest zjebany, ale ciężko jest to zorganizować lepiej. Nie, to nie my wiercimy, ale nas też to wkurwa. <laughs> Nie no, no bo z jednej strony ja rozumiem to, że o 8 zaczyna wiercenie, no tak jakby no ósma, wiesz, tak by... Nie no, no, tak w ogóle robota normalna, nie? Tak kumam to w pełni, ja to rozumiem, ale wkurwa, nie? No tak by, no to jest to, no że rozumiesz sytuację, a i tak się to wkurwa. Nie wiem, czy rozumiecie to jakby, czy mówię z sensem i w ogóle z ładem i składem, ale to jest taki moment, że wiesz, dzisiaj święto, a wierco? Jak święto dzisiaj? Wniebowzięcie Maryjki? O, chyba pan zadzwonił, ty, bo zadzwonił jakiś pan, który u nas wiercą. Normalnie każdy się wolny ma? Ej, nie, to ej, to w takim razie chyba nie powinien wiercić chyba. Tak wcześnie. No bo ludzie może chcą się wyspać, nie? Chłopie, 10 jest, o 8 zaczął wiercić. Nie wiem, no panowie, powiem tak. Ja po ostatnim mieszkaniu to już mam taką, człowieku, jak to się, tak próg wytrzymałości. Chłop w poprzednim mieszkaniu Olka świadkiem. Chłop o 6 zaczynał wiercić niekiedy. Więc ja tutaj, jak chłop mi zaczyna wiercić o 8, to ja jestem, ja luzik, nie? Ja luzik totalny. Dla mnie to jest totalny git. Trzeba pustą lodówkę, gdzie Red Bullki, muszę powkładać. Nie chciało mi się, ale powinienem, prawda? A mi się skończyły w ogóle już chyba. Chwila, sekundę potrzebuję. Mi się skończyły w ogóle Red Bull, będę musiał napisać do Wahira, żeby wysłali. Zrobimy tak zwaną iluzję optyczną. Powkładamy tylko z przodu. Miałem wczoraj zacząć Baldur's Gate'a i powiem tak. Nie zacząłem, no skończyłem streama i grałem dalej w LoL'a, nie wiem, od Korei jestem uzależniony w chuj. Naprawdę. Ja kończę stream po to, żeby grać w LoL'a na off-streamie, bo mi się lepiej gra. Ja gram i gram w LoL'a cały czas. Dosłownie, idę po okulary ryby. I don't know what you know about me. Nikt nic nie pisze i mu już odpierdala. A ja nie, bo ja czat wyłączam, nie? To już jest ostateczna forma tryhardu. Nie, ostateczna forma tryhardu to jest k***a graj na off-streamie i ghostowanie. To jest ostateczna forma tryhardu. Teraz jestem trochę pod tryhardzony, trochę pod tryhardzony. Chciałem być challengera z 75% win ratio. O nie, on erkuje, nie erkuj. Ale ten za herbata kukurydziana. Stary, tak zajebista była, trzeba ją kupić. Tęsknię za nią. Na początku z Kubą tak trochę nosem kręciliśmy, mówisz tak, Boże, jakie to jest gówno. Ale jak się tak popiliśmy trochę tej herbatki kukurydzianej, to człowiek k***a tęskni, nie?
Chcę sprostować, że ja i mój brat jesteśmy żywi i bezpieczni, jesteśmy załamani, to były traumatyczne 24 godziny. Nie rozumiem zbytnio, jaki cel miałby taki haker, żeby postować taką informację?
Co się o co chodzi? Nie no, w sumie ja rozumiem. Załóżmy, że na przykład nie lubię Konopskiego, a w moje ręce wpada jego Instagram. I wstawiam takie oświadczenie o tym, że on jest martwy, tak? A załóżmy, o, patrz. Wiem o tym, że Konopski będzie leciał samolotem na przykład stary 16 godzin. Wiem o tym. I mam dostęp do jego komputera, jego Instagrama. I wtedy przy takie oświadczenie. O. To jest free boost? No niby ta. A nie, niektórzy powiedzą, że ustawiona akcja, wiesz co chodzi? A on 5 minut później wstawia post na Twittera, że to syf, ale on nie wie, kto to ma.
Co niby ten haker chciał tutaj osiągnąć? Ludzie wyczaili, że istnieje kryptowaluta o nazwie Lil Tay Token, która jest tworzona od kilku miesięcy i nawet jest powiązana z byłym menadżerem pani Lil Tay, ale ich konto na Twitterze zdementowało, że fake śmierć jest jakimś skokiem, by podbić jej cenę.
No i teraz mam odpowiedź, chyba. No skoro umarła, to pewnie ten coin urósł, czy nie? Najprawdopodobniej urósł, tak mi się wydaje przynajmniej, że najprawdopodobniej urósł ten coin w takim razie, po tym jak umarła. Więc to może był taki tego cel, że podbił coina, nakupował i podbił. Lekko. Nie jakoś gigantycznie, ale lekko. Nie? Nie, zakładam, że mogło tak być, nie? Hakery istnieją. Czemu urósł, skoro twarz sobie dedła? No bo tak chyba jest, czy nie? No jak na przykład, tak mi się wydaje, że jak ktoś umiera, no załóżmy na przykład, że ja mam Rybson coina. No ten coin sobie tam istnieje, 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 ale na przykład jak umieram, to on jest tak jakby taki, nie wiem, częściej wyszukiwany, coś takiego chuj, no nie wiem, wydaje mi się, że trochę rośnie cena wtedy, nie wiem. Jest tak? Okej. Okay. Ja tak stąpuję, bracie. Ło, Neko! Ja myślę, że to Nocturne, ty! A mnie zrobiła w bambuko. Nice. Oj. Ale mu wyjechał! Ciekawe, kiedy mi przypomnienie o tym, że zostaje bana czat. Wczoraj tak leciałem z w streamie, nie? Ja normalnie chłopu pisałem, że powinni się ich wintradować, że ich stary to, że ich ojciec i matka są bliźniaki i że to jest nielegalne mieć dziecko w takim state'cie. Mnie wczoraj trochę, nie? Nie będę ukrywał. Bo mnie trollował Aurelion. Graliśmy z Chrabąszczem tą grę. I Chrabąszcz oddał mu mida i on trollował tym Aurelionem. I on mówi, że jungle gap. Ja mówię, że gapu na pewno nie było między jego starymi i że mają, że przynajmniej ma tylko jednych dziadków i że jego rodzice są rodzeństwem, nie? I to jest nielegalne i to zgłoszę do służb specjalnych. I potem ludzie pisali tak, no worries, you can win. Ja mówię, jak mam nie być zmartwiony, jak to jest nielegalne, on jest kazirodztwa. Tak się zdenerwowałem. Tutaj to samo, tutaj umej, tak mi wk***ał, tak samo. Cały czas mnie wyzywał, że on mnie nie followuje, bo ja gram useless z czempionem. Mówię, aha, no to za XD. I ja się pytam, tam chcę dive'a, on mówi tak, że nie followuję tego, bo jestem useless czempionem. A mówię, dobra, to spierdalaj, k***. I mu napisałem, co nie myślę. Ja kocham tę grę, nie? Ale nienawidzę ludzi, nie? Nie no, po prostu mnie życie, nie? Bo LOL byłby za grą, gdyby sami normalni ludzie w to grali, a że grają w to psychole, to się grać nie da, bo każdy jest popierdolony. Znaczy nie, może nie przesadzam, ale jakby były chłopki, które po prostu mało pisą, nie? To byłoby super. Co tam, mała? Ej, to jest moja najlepsza koszulka chyba. A ty w niej spałaś.
No ale ja ci ją upiorę.
Tak?
Po drugie, ja pachnę.
Ta?
Mogę?
Nie. Nie chcę nic do żarcia. Głodny lepiej gram.
Już zaczęłam robić.
Co? Nie chcę. Nie ma bułek, kłamiesz. Nie ma bułek.
Byłam w sklepie.
Nie byłaś, ale jajce, weź mi wodę pod... A, czekaj, nie możesz chyba. Potulaj mi wodę. Na obiad coś zamówimy dzisiaj.
Serio?
No dzisiaj mam ochotę na zamawianko, bo dawno nic nie zamawiałem.
A ja chcę coś gotować. Mam wenę kucharską, więc proszę mi tutaj nie zamawiać.
A pójdziesz mi do sklepu, czy jest zamknięty dzisiaj? To kupisz mi batona? Albo dwa? I lod, i rożka? W ogóle ty, polecam obserwować Zonego na Twitterze. Znaczy na Xie, nie? Zony jest trochę pojebany. Jeśli mam szczerze powiedzieć, <laughs> ostatnio widziałem jakiś post, Zony skomentował o pielgrzymkach, człowieku. No k***a, że Zony nie ma <laughs> najlepiej pod kopułą, nie? Naprawdę. Tak p***nięty jest. I zaraz wam pokażę, tylko zrobię ganka. Maciej Zony jest. Maciej Zony napisał tak, uwaga. O 8 lat chodzi na pielgrzymki i tyle mnie ominęło. Odchudzanie, pijaństwo, seks. Pielgrzymki to dla wielu przygoda życia. Romanse wśród młodych na pielgrzymkach to norma, seks również. I Zony napisał tak, potwierdzam, byłem <laughs> 2 lata temu na pielgrzymce, to babka narty schwaliła, potem poszli do krzaków z typem, to żadnego czasu się tak dzieje. On regularnie <laughs> pisze takie tweety, chłopy tam poważnie, wiesz, jakie artykuły komentują, a Zony normalnie w to jest któryś, który taki widzę, mega śmieszne, każdy lajkuje. No, swego BF-a. Kiedyś mieliśmy taką teorię w gimnazjum z kolegami, że BF Sword i KW miecz to jest tak, kurwa wielki miecz, a po angielsku to jest Big f***ing. I to jest takie real, nie? Bo tak jest. Nie, już działa. No jak zwykle Valorant gra dla z***ów, no i niestety, wyszło jak wyszło. No ta, no jakiś upload się albo coś, bo normalnie filmik na YouTube ładowało, nie? Wszystko. Niestety. I chuj, widzowie w nie? Gra w wszystko w no ale chuj, Valoranta sobie pobraliśmy. Ja ale kupsztal, kurwa.
Na przykład pani Julia parę dni temu postanowiła pochwalić się na Instagramie swoją błyskotliwością i manierami godnymi królowej życia i uznała, że wspaniałym pomysłem będzie wstawienie.
Ja oglądałem odcinki Królowych Życia z Oliwką, bo Oliwka z fanką. Stary, przecież są odklejone persony, odklejone. I to tak całkowicie. Naprawdę, to wystarczy jeden odcinek obejrzeć i już wiesz, że coś z nimi jest nie tak.
Żeby jeszcze było zabawniej, nasza królowa tuż po całej wywołanej gównoburzy
Ej, to jest ta co ma taką... Ola! Ola! Hola chwilę! Co? Czekaj, coś się dzieje chyba ważnego. Co? Gdzie ty jesteś? Ej, ta tak ma... Nie, ta typiara, co się pruła w McDonaldzie, nie? To jest taka ta, co ma taką dupę wielką zrobioną? Obrzydliwą? <laughs> To jest ta, stara, ona ma tak nieładne pośladki zrobione. Chryste panie, jakbyś to zobaczył. O kurwa. Z jednej strony ma rację, nie powinna drzeć ryja i przeklinać, ale to moja opinia. Nie no, stary, nie wiem w sumie. Nie palę papierosów i nie mam prawa jazdy. I nie pracowałem w maku na okienku. W sumie to się nie wypowiem. Nie wiem co o tej sytuacji myśleć. Chuj wie, nie wiem. A nie mam prawa jazdy, nie mam własnego auta. Nie mam też, nie palę papierosów i nie pracowałem na okienku.
Bo jadę do Warszawy. Mam nadzieję, że ja się jakoś
Ty, co to za fura jest? Ej, to jest Jeep jakiś taki, tak? Chyba. Range Rover? Coś takiego się nazywa? Bo tam z tyłu opona jest taka, to jest jakiś taki ten, nie? Jakaś G-klasa, co to jest G-klasa? Aha, wyskoczyła Klasa szkolna, G, nie, a G klasa. To jest Mercedes? Nieładny, nie podoba mi się to. Wygląda jak taki, jak Stasieniek trochę. Znacie Stasieńka? Stasieniek. Może nie jakiś giga podobny, ale mniej więcej, nie? Stasieniek był taką budżet G-klasą chyba. Ewolucja po prostu, ewolucja, kwestia ewolucji.
Z drogi fałszywie posypała głowę popiołem i wrzuciła jedne z najgorszych przeprosin, które widziałem w tym roku.
Poleci po mnie hejt, to po mnie poleci. Ja nie jestem tchórzem, nie będę cofała czegoś, co już wrzuciłam.
Hehe, ej, w sumie, szczerze mówiąc, nie są takie złe te przeprosiny, ale taki vibe lalunowy mocno, nie? Te królowe życia, one są podobne do one są bardzo podobne do siebie, one są bardzo podobne z zachowania. Ej, bez kitu! Ej, bez kitu! Stary, no tak, no tak! A co gdyby na przykład wygenerować AI, który samo za ciebie przeprosi? Wiesz co, że dajesz im filmik, dajesz dla sztucznej inteligencji film, dajesz reakcję ludzi i AI ma wymyślić stary przeprosiny, nie? I samo się wygenerowuje. O kur... Ale to by było ale tak by samo się generuje w ogóle cały film. W ogóle, o, ostatnio natrafiłem na taki odcinek South Parka, który już kiedyś oglądałem, ale natknąłem się na niego jeszcze raz na YouTubie, mi się wyświetlił. Mianowicie o tym, że na Erika spadł straszny hejt w sieci. Po tym, jak wstawił swoje... Eric Cartman taki mały... Że na Erika Cartmana spadł straszny hejt za to, że wstawił swoje zdjęcie bez koszulki. Że wiesz, myślał, że wygląda jak zajebiście, a wygląda po prostu, no jest po prostu gruby. No, myślę, że wszyscy znają Erika Cartmana, nie trzeba przedstawiać tej postaci. I był strasznie smutny z tego powodu. No, i poszedł do dyrektora, który podam TLDR, nakazał Buttersowi, czyli innemu jego koledze, filtrować tak social media, żeby Eric mógł spotykać tylko i wyłącznie dobre komentarze i te pozytywne. I teraz uwaga, wydaje mi się, że dojdziemy do takiego momentu, że powstanie coś takiego, stary. Taki filtr, który będzie normalnie tylko pokazał ci pozytywne komentarze w social mediach. Pokimane tak ma? No już gra. Po grze pogadamy.
Sam w aucie.
O, a kto tu przyszedł? Kurwa, ej! Jebany przegryw! Kurwa, człowieku, za niedługo jak tak skończy się, to będziesz kurwa tutaj wchodzi, patrz. Eloboost.net. Gdzie to jest? GG Boost? O, a bo tutaj skończysz na EB24, człowieku, był duo boost, żeby się nie szpruli. Ja no nie wierzę w to. Boże święty, kurwa, myślałem, że tak źle nie ma, ty masz 43% ratio. Jesteś tak nowy, że napierdalasz normalki, człowieku. I na normalkach się dowartościowujesz. Jebany nobek. Jebany nobek. Dziwny fanbase ma Oki strasznie, nie? Mówię, byłem na koncercie w Krakowie, albo no, w Krakowie to było i siedziałem tak jakby, no przed sceną, bo mnie Szpaku cisnął S i było coś takiego, że za mną stały takie dziewczyny. I no tak mówi tak, stały takie let's go, let's go, Oki! Su!
I chuj, o co chodzi? I krzyczą tak, let's go! On chodzi, one let's go! Let's... I tak, nie tak, że jednorazowo, nie? No tak krzyknąć jednorazowo let's go, no to zajebiście, nie? Let's go! No to pokczam, ale cały czas żyć let's go? O chuj chodzi. No ale to jest nieuniknione, panowie. Musicie zrozumieć jedną podstawową rzecz, że jakby legenda aktualnie był największym streamerem, bo nie jest, czarny pan go dominuje pod tym względem, to on też miałby masę takich dziewczyn w community, kumasz? I wiesz, on się może zarzekać, że nie, nie miałby, nie miałby. Stary, jakby xayoo był najpopularniejszym streamerem teraz, to by było w TikToku, a jakby było go w TikToku, to byłoby go modne oglądanie, a jakby to było modne, to by przychodziły te juleczki tak i by go oglądały. Mergaj ma 30 lat, no tak, a xayoo ma 23, 23, ile? 4? 5? A wygląda, jakby miał 40. No i to jest to, nie? VK jak z muzy. Przewodniczący mojej szkoły w liceum jest hype manem VK'ego. Wow. On śmieszny był ten ziomek. Ja jakoś go za bardzo nie znałem, ale chłopaki z mojej klasy byli są z nimi kumplem. Tam się bujali zawsze razem. Miał straszną kosę z panem z informatyki, k***a. Taką gigantyczną. Pan z informatyki strasznie go nie lubił, nie? I to była taka wzajemna nienawiść. Strasznie ścisnęli. Bo jakaś taka albo nie, nie mówi może. Bo jeszcze dojadą chłopaki, nie? Z Bogucic. Ja jestem gitem. Gnębili mnie? Nie. W liceum co ty? Nie, w gimnazjum też nie. Ja byłem taki, no stary, zgnębiłbyś mnie? No patrz, taki uśmiechnięty, zadowolony taki. W ogóle okazało się, ej, okazało się w ogóle, że... Bo ja jestem z Witosa. O, od tego trzeba zacząć. Bo ja jestem z Witosa. To jest takie osiedle w Katowicach. I tam strasznie za Gieksą są. Mieliśmy nawet taką wielką ścianę człowieku z takim jakby gangusem i napisane GKS Katowice, więc o, na rowerowym. To pokazuje, wiesz, o co chodzi. No i rodzice moich kolegów też byli mocno za Gieksą. Od kolegów takich, którzy się znamy, no podstawówki, człowieku, do dzisiaj. No nie? No. I na tym się nie kończy historia. Jeden nawet z tata z tych kolegów miał zakaz wejścia na stadion. To, żeby podbudować tę historię. I k***a, stary, okazało się, że Daro Lew normalnie był k***a kiedyś gieksiarzem. I są normalnie foty Darka Lwa. I normalnie rodzice moich kolegów znają Darka Lwa. No i cała historia. No i tyle, nie? No i tyle. Jestem ciekaw, jakby stary za 30 lat statystyka, ile ludzi spędzających dużo czasu przy LoLu się powiesiło. Ciekawe. Bardzo ciekawe.
Cześć kochani, dzisiaj dla was nagrywam moją dzienną rutynę. Jeśli chcecie kolejne, to zostawcie łapki w górę. A ja teraz idę się dać śniadanko.
Hej. Czemu oglądasz coś dzisiaj małe?
Oglądam moją dzienną rutynę w tygodniu, Misia i ja.
Dobra, a co z tym jedzeniem, bo jestem głodna.
Ja też jestem głodny.
Nie chciałeś mojego makaronu, mi jest przykro. Ja specjalnie chciałam ci zrobić makaron. Nie zamówię, nie zamawiaj.
No bo ja chcę mięso!
Ale wczoraj jadłeś kotlety, a czemu nie możesz zjeść dzisiaj makaronu?
Bo ja nie jestem weganem tak jak ty.
Ale ja też nie jestem.
To dlaczego k***a chcesz jeść makaron?
No bo możemy sobie chyba raz na jakiś czas zjeść makaron. Co, mamy ciągle kotlety wpisać? Albo jakieś te? Dobra, co ja mam zamówić, bo ja nie wiem.
To już zamawiamy?
No tak, bo ja mam streama.
Co nagle to po diable.
Ale ja mam streama, ja chcę zjeść przed streamem.
O której ma streama?
O 19.
A ja mam teraz streama, nie chcę jeść na streamie.
No to akurat dojdzie przed moim i po twoim.
Ale ja będę jeszcze grał.
Do której?
Aż nie przegram.
A nie możesz sobie pooglądać misiach jaj i pojeść przez, nie wiem, 10 minut?
Nie, bo wtedy będę pełny i tak by organizm skupił się na Nie, bo będziemy ci chyba.
No dobra, to ja dla siebie to ja dla siebie.
20 zł za dostawę zapłacimy.
Ja zapłacę za siebie, ty za siebie.
No a to i tak, bez sensu, to nie jest w ogóle. A tak zapłacimy tylko piątkę. Ty.
No i kiedy ja mam?
Jak zamówimy we dwójkę, to płacę ty piątkę i ja piątkę. A jak zapłacimy osobno, to płacimy dwie dychy. Bo ty dycha i ja dychę.
Dobra, nie chcę się z tobą gadać.
Czemu oglądam jeszcze raz więcej ludzi niż Polsat Games? Ale stary, to jest wina Polsatu, że EU Masters to jest gówno? To jest wina Polsatu, że są... Wiesz, tak jakby Polsat powinien w teorii dać ludziom miejsce na wyeksponowanie siebie. Prawdą to jest. Ale, no niestety, no ale uważam, że w Ultralidze grają dość nieciekawe persony z mojej perspektywy. Jest parę ciekawych chłopaków, których widziałbym w xayoo Cupie, ale tak to trochę nudziarze. No i też nie są jacyś wybitni. A ciekawe z tej perspektywy laseczki? Nie no, ciekawe na przykład dla mnie jest człowieku kto? No nawet taki Sinmiwak, nie? To już jest ciekawszy okaz gracza. Albo na przykład, nie wiem, nie, no ktoś, kto tak jakby potrafi coś tam zaoferować, stary, nie wiem. W sensie jakoś skręcić content, no nie wiem, no pokazać się, zrobić coś nadprogramowo. Leku, o! Syzyfek na przykład. Leku ciekawy, no dobra, ale Leku nie ma wyników. No, wydaje mi się, że idealnym przykładem gracza, który jest ciekawy, jest Syzyfek. W sensie, i teraz tak, powiem tak, kim jest Syzyfek, kim jest Syzyfek? Może ma 10 widzów, k***a, no może ma 10 widzów, ale przynajmniej stara się coś robić, no. No przynajmniej stara się coś robić. Laguepedia, Ultraliga. Od Leka on dojazd, będzie nagrodę za xayoo Cupa. Stary, Lek tu dostać słuchawki, nie dostał, nagrodę za xayoo Cupa. Nie! Ej, nagrody za xayoo Cupa poszły chyba. Poszły? Poszły nagrody za xayoo Cup już? Chyba poszły, bo pytał ostatnio. Nie? Nie, aha, no to nie. A ostatnio pytał ostatnio, no patrz. Dobra, masz tak. Nieciekawy skład, nieciekawy skład, ciekawy nawet, coś tam próbują pany. Nieciekawy skład. No tutaj Damkex i Lek chyba robią jakiś ten, jakieś socjale robili. Tutaj masz tak, ten Krysia kontentowy, czy Kumrosku kontentowy. Ogólnie śmieszne chłopaki, uśmiechnięte chyba, tutaj w tym składzie są. Tutaj masz Syzyfka, Heshero, co tam się udziela powiedzmy. Te 0 nie można winić za to, że no są Koreańczykami, no nie będą kręcili ci kontentu, nie? No i tutaj chyba też. Wszystkie ciekawsze persony poszły już dawno gdzie indziej, jakieś harpuny, nie wiem, Sinmiwaki nawet, albo coś takiego. Gracze chcą grać w gierkę, a nie robić content. No dobra, ale to jeżeli gracze chcą grać w gierkę, a nie robić content, to gracz musi być świadomy tego, że jeżeli gra w gierkę, a nie robi contentu, no to k***a, kto ma robić content? No kto będzie to oglądał? W sensie, dlaczego mają ludzie to oglądać? Dla gameplayu? Powiedz mi jeden prosty przykład Wario, dla którego widz chce obejrzeć Ultraligę, a nie k***a, Wariona, Kubona, nie wiem, Kaseko, Rybsona. Już w ogóle no tak, nawet to, stary. Tak, Lewus dobrze napisał, że wystarczy wystawić raz Rybsona i go rozjebać. Wystarczy, stary, raz wystawić Wariona, poatencjonować na czacie, pobanterować i już k***a, coś lepiej poszło. Dzięki za dzisiaj, pany. Widzimy się jutro. No i co? Iś, iś. Trzymajcie się. Do jutra. Dzięki za dzisiaj, elo. Zmykam. Elo, dzięki za dziś, trzymajcie się, elo.